Wacława Pałasza
i Wacława Pałasza. To jest pierwszy wniosek. Ten wniosek musimy przegłosować. Drugi wniosek jest pana Ryszarda Brauna.
Trzy wnioski.
Ale drugi jest.
To są trzy wnioski.
Każdego trzeciego osobno.
Każdego
Proszę?
To są trzy ma grupowania głosowania.
Nie
Trzy wnioski, każde głosowanie na
Nie, to ja rozumiem, że każdemu będziemy głosowali osobno, bo nie możemy en bloc głosować. To jest jasna sprawa, tylko ja tak jak gdyby powiązałem i w związku z tym, ale w drugiej grupie jest wniosek o odwołanie kogo? Pana
Całego zarządu oprócz prezesa.
Jak jeszcze raz?
Całego zarządu oprócz
Całego zarządu, rozumiem, że wszystkich was, tak?
Nie, nie, zarządu.
Zarządu.
Nie członków.
No ale, no, to rozumiem. Słuchajcie, no nie, dobrze, ja mówię dobrze. Całego zarządu, to znaczy poza prezesem, wiceprezesa odwołanie, skarbnika, sekretarza i członków.
Tak.
Czyli pozostanie przez tą chwilę jak gdyby tylko prezes. Tak? Dobrze rozumiem?
Tak.
Dobra, no więc są te wnioski, tylko teraz nie wiem, czy... Czyli musimy głosować.
Wniosek jest taki o odwołanie 5 członków zarządu, nie prezesa, a 5
Pięciu członków zarządu. I po kolei, tak jak powiedzieliśmy, pan, było tam Ciemiński pierwszy na pierwszym miejscu?
Tam nie ma kolegi.
Pierwszy może być na pierwszym, jest najgorszy, może być na pierwszym.
Na pierwszym miejscu pan Ciemiński, na drugim pan Żamże, na trzecim pan Pałasz, tak?
Andrzej.
Na czwartym pan Miller i na piątym I pan Kolczyk.
pan Kolczyk.
Doszliśmy do porozumienia? Teraz proszę komisję skrutacyjną.
Nie, jeszcze ja w kwestii formalnej może przedstawiłbym, chciałbym przedstawić wizję taką, którą ja na pewno nie, powoli. No ja proszę o głos i chciałbym przedstawić wizję, którą my, ludzie, którzy tutaj pracowali do tej pory, widzą co do utrzymania funkcjonowania klubu. Jest to wyliczenie finansowe mniej więcej, jak to by wyglądało.
Andrzej, w międzyczasie komisja skrutacyjna musi przygotować kartki.
Niech przygotuje kartki, a...
No może
Wracamy z powrotem do dyskusji. Ja
Nie. Właściwie...
Andrzej, nie możemy teraz tego bo zmieniamy porządek zebrania, bo ktoś to protokół to będzie sporządzony, to to obali.
Nie możemy tego Tak.
Bo to
Oczywiście, nie możemy wrócić do tego, to jak przerwiemy dyskusję, jak wznowimy dyskusję, to wtedy wrócimy do tego punktu, dobra? Czyli komisja skrutacyjna.
Aha,
Znaczy najpierw trzeba, czy jest jawne, czy niejawne.
moment, moment, właśnie. Ustalamy, jakie głosowanie ma być. Jawne lub tajne. Kto jest z członków klubu za głosowaniem jawnym?
Ale nad czym?
Nad tymi wnioskami.
Nad wszystkimi, tak?
Tak, nad wszystkimi.
Formuła głosowania.
Forma głosowania.
Ale nad tymi wnioskami, bo tu już na wszystkie.
Wszystkie.
Okej, nad wszystkimi.
Nad wszystkimi wnioskami. Tych wniosków jest mniej.
Prezesa nikt nie zgłosił.
Panie Bogdanie, ja wiem, że zawodnicy są za wami. My możemy się od razu podać do dymisji i przejdźmy do następnego punktu. Zróbcie zarząd taki, jaki był. Tylko dajcie nam odpowiedź. My nie po to się spotkaliśmy, czy mamy pracować, czy nie mamy pracować. My się spotkaliśmy na nasz wniosek. Wy nas wybraliście jako członkowie klubu. Odpowiedzcie nam na pytania, a wtedy sobie głosujcie. Dobierajcie sobie ludzi takich, żeby było dobrze. Ja też chcę dobrze dla klubu. Nie dla siebie. Ja nie wziąłem złotówki z klubu, nie pracowałem za darmo i dlatego chcę, żeby to było wszystko wyjaśnione. Dążyliśmy przed poprzednim walnym zebraniem do tego, żeby w klubie było jawne wszystko. Do tej pory nie było jawne i dlatego jest taki wniosek. A nie problem to jest, że kto ma być w zarządzie. My nie chcemy być w zarządzie, ale chcemy mieć jawność w tym klubie.
No to trzeba zapisać, rezygnują, zobacz, jak to wygląda formalnie i oni już wtedy zadają
Słuchajcie, Moment, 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 bo my zaczynamy znowu od początku dyskusję.
Przecież to jest bez sensu, bo chodzi gość i mówi, a oni będą za nimi, oni za nami. Uzdrowcie ten klub, ja jestem kibicem Kaszubii od lat. Ja nie chcę źle dla tego klubu, ale chcę odpowiedź.
To wszystko takie rezygnacje, żeby
Ja chcę odpowiedź, mogę do tego prawo.
Rafał, nikt cię tutaj nie mówi o tym, że coś wziąłeś czy tego.
Nie, no zadłużyłem klub.
Dla klubu.
Zawodnicy są od gry, na boisku się
Słuchajcie, my tą dyskusję...
Ale dyskusja może być przed wyborem członków zarządu, żeby członkowie wiedzieli też, na kogo oddać głos, czy tak od razu.
Szanowni koledzy, jesteśmy w punkcie 9 zmiany w zarządzie klubu. No, czy jest jakaś inna propozycja w tej chwili? Czy my znowuż mamy coś do czegoś wracać?
Nie, no tak jak myśmy podali.
Są zmiany w zarządzie
I
głosowanie. Ja jestem za odwołaniem.
Kto jest za głosowaniem tajnym? Proszę o podniesienie ręki. Za głosowaniem tajnym.
Ja przepraszam, ja jeszcze raz bym chciał złożyć wniosek taki, że najpierw musimy uzyskać wszyscy odpowiedź, a dopiero wtedy możemy wybierać nowych członków zarządu i każdy niech sobie przedstawi wizję ratowania klubu. Ja nie muszę kandydować.
To nie jest w punkcie.
Po to się dzisiaj spotkaliśmy, panowie, żeby Wyjaśnić wszystko, całą tą zaistniałą sytuację. Jeżeli klub ma naprawdę to uzdrowić, że nie będzie Cienińskiego, czy Krause, czy Pałasza, my się sami podajemy do dymisji, sami będziemy w szalikach chodzili na mecze. Będziemy kibicowali. To nie w tym rzecz. Ratujmy ten klub, nie nas. Nas to nie jest potrzebne, mi nie jest potrzebne stanowisko.
Dobrze.
Nie jest 8:30 zmiany
Jedziemy, do dyskusji wrócimy. W tej chwili zmiany w zarządzie klubu. Głosujemy 5 wniosków i teraz musimy ustalić formę głosowania. Czy jesteśmy za głosowaniem tajnym, czy jawnym? I poddaję wniosek pod głosowanie. Kto z kolegów jest za głosowaniem tajnym? Proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Trzy wstrzymujące. Kto jest przeciwny? Jeden. W związku z tym proszę komisję skrutacyjną o przygotowanie dokumentów, a mianowicie
Jest taka sytuacja,
W naszej sytuacji klubu czas jest miejscowy, możemy dla dobra klubu.
Kościerzyna zostawiłem kawałeczek swojego, można powiedzieć, życia. I chciałbym tutaj właśnie powiedzieć wszystkim, tak może ku przestrodze, że w 2003 roku za trenera Kafarskiego, jak przychodziłem tutaj jako zawodnik, były też bardzo trudne momenty. Jeśli chodzi o grę zespołu, były kryzysy. Tylko wtedy pamiętam, że była bardzo dobra atmosfera i tak naprawdę każdy sobie, panie Andrzeju, pomagał. Nie było czegoś takiego, że jedni z drugimi walczyli. Mieliśmy, pamiętam, po pierwszej rundzie, panie prezesie, bodajże bardzo mało punktów, tak? W pierwszej rundzie, trzeciej ligi. Jak po wejściu do trzeciej ligi. I nikt nie wpadł w panikę, zaufano trenerowi Kafarskiemu. Atmosfera była dobra i okazało się w drugiej rundzie, że zespół z przedostatniego bodajże miejsca wskoczył na miejsce piąte czy szóste. I chciałbym powiedzieć, że panowie, że ja nie jestem grzybem, który wyrósł jednej nocy i powiem panowie taką jedną rzecz, że z niepokojem patrzę na to, co się w ogóle w piłce naszej teraz dzieje. No, mogę o niej opowiadać, bo mam 36 lat, a 35 jestem z piłką związany, bo tak naprawdę nie pamiętam swojego życia bez piłki. I byłem tutaj już trenerem i zawodnikiem.
I nie powiem to, panowie, że ta piłka nożna tak naprawdę dla mnie jest wizytówką miasta. Każdego. I nie opowiadajmy tam o piłce ręcznej, słuchajcie, o pływaniu, bo taka jest prawda, że piłka nożna jest najważniejsza wszędzie. Bo nikt by nie o euro nie opowiadał w Polsce, gdyby to nie było euro związane z piłką nożną, tak? I właśnie mam tutaj taki apel do wszystkich, żebyśmy zrobili wszystko, żeby tutaj była trzecia liga, obojętnie kto tutaj będzie trenerem, bo myślę, że takiego miasta, panie burmistrzu, jak Kościerzyna, i tutaj tak właśnie bardzo bym prosił, żebyśmy wszyscy zamiast tutaj między sobą jakieś opowiadania, historie, żebyśmy się zjednoczyli i pomogli mi jako trenerowi, bo nie ukrywam, że rozmawiam z zawodnikami, cały grudzień poświęciłem na to, żeby ściągać tutaj ludzi, żeby pomogli. I nie wcale spęd z Polski, tylko ludzi związanych tutaj z naszym rejonem Pomorze. I powiem tak, łatwo może zarząd krytykować, panowie. Ja rozumiem, że są problemy finansowe. Dla mnie ci chłopcy są, panowie, najważniejsi, trzeba zrobić, żeby im pomóc, bo ja powiem tylko prosty przykład. Od 2 lat, jak byłem trenerem, pozbyto się 20 zawodników. 20 zawodników. To jest, panowie, budowanie zespołu co pół roku. Panowie, jest niemożliwe. Musimy to zrozumieć, że jest niemożliwe. Mam tutaj, pan Rafał może powiedzieć, bo przez 2 lata nawet konsultowaliście się ze mną o jakichś zawodników. Ja zawodnika polecam, strzela w 5 meczach 7 bramek i on po miesiącu jest usuwany z zespołu. I ja teraz pytam, to z kim ja mam teraz rozmawiać? Dajmy spokojnie popracować, mi i drużynie, bo mam pewną swoją wizję. Pamiętajcie, w jakich okolicznościach brałem klub. I zamiast opowiadać o rzeczach dla mnie nieistotnych, bo my teraz rozmawiamy, dla mnie relacje są bardzo ważne, ale my teraz nie opowiadajmy, kto co zrobił dla klubu, bo panowie, ja nie mam dwóch jedynek. W Kościerzynie straciłem na meczu w Koszalinie, mam sztuczne, czyli można powiedzieć, za zęby zostawiłem dla tego klubu. I nie jestem osobą, która tutaj jest przypadkowa. I bardzo bym panów prosił, żebyśmy zrobili wszystko, żeby tej drużynie stworzyć maksymalnie dobre warunki do tego, żebyśmy walczyli o utrzymanie. I tylko tyle. Jako trener powiem, bo to nie jest istotne, bo ja, jeśli Budziwojski jako trener tutaj jest największym złem, to chciałbym, żeby tak było. To znaczy, że jest dobrze w klubie. Ale myślę, że tu są inne problemy i trzeba je rozwiązać. I tu chciałbym powiedzieć, że pan Drzymała, Bogdan, jak byłem 2 lata temu, to przez pewien moment zaczął być krytykowany. Ale powiem wam, że daj Boże takiego gospodarza, żeby tutaj był przy klubie i pomagał, bo myślę, że pokazał przez tą pracę dotychczasową, że ta Kaszubia nie najgorzej stała. Dziękuję panu. To jest tak samo, jak pan wie tyle, co pan Rafał twierdził, że ja na stacji benzynowej omawiałem warunki kontraktu, co nie jest prawdą, bo omawiałem warunki umowy w klubie na dole, to po pierwsze, a po drugie miałem gorsze warunki finansowe, bo pan Bogdan pracował w związku, to wie jak płacą, niż w Kaszubii Kościerzyna.
Niech zostanie to.
Ale nie odpowiedział mi pan, czy na pewno nie powtórzy się ta sytuacja.
Jaka sytuacja?
Panowie, jeszcze nic nie kreślcie, tak?
Czy na 2 tygodnie, czy na 2 tygodnie przed rozpoczęciem sezonu nie dostanie pan innej oferty i nie zostawi pan znowu klubu?
Nic.
Proszę pana, jak z Juventusu Turyn.
Dziękuję za odpowiedź.
Dziękuję.
A ja jestem...